Cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Vlogu z tuczarni. Dawno, bardzo dawno nic dla Was nie nagrywałem ze świń. Przede wszystkim wykonuję tutaj prace remontowe. Przy okazji postanowiłem, że coś dla Was nagram. No i pokażę Wam mój patent na remont ruszt, czy też betonu. W betonie na porodówkach faktycznie sprawdził się. Tutaj okaże się to za trzy miesiące lub też szybciej. Mam nadzieję, że za trzy miesiące okaże się, że ten patent jest naprawdę skuteczny. Możecie być złudnie przekonani, że robię to jakąś tam zaprawą cementową. Okazuje się, że jest coś takiego na rynku jak jastrych. I pięć sześć lat temu na porodówkach remontowałem beton właśnie tym jastrychem. Chodziło mi to po głowie, żeby właśnie tutaj przy tych karmnikach, bo zobaczcie, no tutaj jest, nie jest tyle wyżarte, to ruszto jest krótsze akurat i jest metr ni-, centymetr niższe od tego. No tak czy inaczej jest już ten beton po prostu wokół karmnika zniszczony. No i nakładam tutaj cieniuteńką warstwę około centymetra gdzieś tutaj przy karmniku. Schodzę do cieńszego, tak żeby zabezpieczyć to ruszto. Nie zdążę już zamontować maty, ale jeżeli ten patent się sprawdzi, to myślę, że takiego zabiegu nie będę musiał wykonywać częściej niż raz na rok. Choć prawdopodobnie i tak zakupię w końcu te maty pod te tubomaty, no żeby po prostu uchronić, uchronić ruszt przed, przed właśnie tego typu uszkodzeniami, który naprawdę jest niepożądany, no bo w tym momencie sześć ruszt w każdym skojcy, osiemnaście ruszt. Myślę, że pięć lat i o ile wytrzymają tyle. Tutaj nie pokazałem Wam, zobaczcie jak nabudowałem troszeczkę odpacki.
Mam nadzieję, że to się sprawdzi. Jeżeli tak, bo tutaj wcześniej były skrzyniówki, zobaczcie, wyposażyłem nareszcie tutaj osłony drzwi. Niestety drzwi już są zniszczone, oczywiście przez świnie, i dopiero byłem zmuszony wykonać te ochrony. Tamtymi drzwiami sobie wchodzę, jeżeli oczywiście jest konieczność. Tuczarnia, jak widzicie, pusta. Przyjeżdża do mnie raz kolejny warchlak. Cały czas, powiem Wam, dokupuję warchlaka. Czy dobrze robię, czy źle. Ja jakoś tam specjalnie nie płaczę. Cały czas hoduję. U mnie ceny zbóż zawsze są niższe gdzieś, niż gdzieś tam w Kujawsko-Pomorskim, nawet i Wielkopolska i tak dalej. Druga strona w ogóle północ Polski. Natomiast ceny świń z kolei mam nieznacznie wyższe niż w tamtej z kolei części Polski. Dlatego hoduję, nie poddaję się. Cały czas jestem w strefie niebieskiej. W tym tygodniu w zasadzie dostałem pismo z weterynarii z informacją, bo tak naprawdę cały czas znajdowała się obok mnie w sąsiedniej miejscowości tak naprawdę jeden kolega, hodowca, cały czas był w czerwonej strefie. Nie ma dużo tych świń jednak, no na pewno sprzedaż miał mocno, mocno utrudnioną. No, te, poprzedniego tygodnia nareszcie znajduje się w strefie niebieskiej. Natomiast no, A S F cały czas w naszym kraju dokucza. Gdzieś nie ma skutecznej tej walki z tymże wirusem. Teraz z drugiej strony poniekąd Śląsk, okolice Częstochowy, Będzin, Zawiercia, gdzieś tam te rejony znaleziono dzika. Śląsk, gdzieś mocno się to wszystko rozprzestrzenia w tamtym rejonie. Oby, oby gdzieś to wszystko ucichło, oby też i do mnie nie doszło, bo już raz to przechodziłem. Nie chce mi się raz kolejny z tym przepychać, bo to wszystko faktycznie prowadzi tylko i wyłącznie do upadłości kolejnych gospodarstw utrzymujących trzodę chlewną. Mm.
No, długo by komentować, myślę, że nie ma to sensu. Tak czy inaczej, ja hoduję, ja hoduję tak naprawdę więcej niż zazwyczaj, bo tak jak mówię, cały czas dokupuję tego warchlaka i dość znaczące ilości. Jak możecie zauważyć, też ciekawa sprawa, bo przynajmniej ja tak na swoim gospodarstwie robię coś takiego, dokupuję mm, większą ilość warchlaka niż w tych pomieszczeniach docelowo będzie tuczników. Natomiast przez pierwsze dwa trzy tygodnie jest ich tutaj więcej. I podzieliłem, po prostu powyjmowałem te przegrody z takiego to powodu, że jeżeli już podzieliłbym na te trzy kojce wcześniej, później musiałbym wybierać gdzieś z pojedynczych kojcy mniejsze świnie, gdzieś tam łączyć, powiedzmy gdzieś tam znowu dochodziłoby do jakichś tam poznawania się przez świnki. No i chciałem tego uniknąć, dlatego wyjąłem te przegrody. Wszystkie świnie, jakie przyjadą, poruszają się po całym tutaj budynku. Jak wspomniałem, po dwóch, trzech tygodniach wybieram część, przebieram tak naprawdę najmniejsze świnie. No i te najmniejsze świnie idą na drugą tuczarnię. Już się zawsze, zawsze się świnie próżnicują, tak? Także już się to gdzieś wyklaruje. Tutaj jest bardzo dobry dostęp do paszy. Tak naprawdę te tubomaty przeznaczone są na około dwieście sztuk. Spokojnie się z nich naje, czy tam też sto osiemdziesiąt, a ja w tym kojcach tutaj, w tych kojcach tutaj utrzymuję metrażowo, zresztą tak to wygląda, około stu sztuk. No i dzięki temu, słuchajcie, mam możliwość przy zakupie właśnie warchlaka, że sprzedaję z tej tuczarni świnie teraz, a te mniejsze, mniejsze sztuki są jeszcze na innej tuczarni. Tą mam wolną, mogę ją umyć. Przyjeżdżają świnie do dwóch budynków. No i ponawiam cykl, że przenoszę te mniejsze do drugiej tuczarni, a tutaj przewożę tak naprawdę, a tutaj zostają kolejno te większe. Dzięki temu w jakiś sposób jestem w stanie przyspieszyć nieco cykle.
Akurat powiem Wam, że tą partię, którą teraz miałem, no to gdzieś były pewne problemy. Troszeczkę rozczarowany jestem. No i tak naprawdę już jest, minęły ponad trzy miesiące i dopiero za dwa dni będę miał warchlaka. No a jeszcze tak naprawdę mam kilkanaście tak naprawdę tych mniejszych świń. Bo partia też była bardzo zróżnicowana, średnia dwadzieścia dziewięć kilogramów, natomiast trafiały się i czterdziestki, i dwudziestki, tak? Bo tak było, dlatego te mniejsze świnie siłą rzeczy jeszcze są. Już o tym wspominałem. Dla mnie nie jest to jakimś tam większym problemem poniekąd, z racji tego, że mam własne świnie, dzięki temu łatwiej mi gdzieś tam dopasować sprzedaż z moimi, łatwiej mi ładować auta, także jakoś różnicowanie mi nie doskwiera, tym bardziej, że jestem w stanie fajnie tym rotować. Kojec umyty, teraz tutaj skończę jeszcze tutaj w tym kojcu to zakleić, zdezynfekowane po raz pierwszy. Jutro, jak oczywiście czas pozwoli, będę chciał obielić to wszystko, bo dawno nie bieliłem, a trzy razy z rzędu był ten sam kolczyk. Teraz przyjeżdża inny. Dodatkowo mam gnojowice niestety pod kanałami, dlatego przyjdzie jeszcze bielenie po to, żeby faktycznie oczyścić ten kojec w miarę możliwości z tych patogenów. Oczywiście z gnojowicy coś tam na pewno będzie na minus. Mm. Dlatego bielenie i jeszcze, jeszcze raz mocna dezynfekcja. Raz już była zrobiona pianownicą, bardzo dokładnie wszystko dezynfekowałem. Teraz jeszcze jeden środek pójdzie. Tak naprawdę powinno się pomieszczenie zadymić. Tak szczerze mówiąc, może pogadam z jakimś znajomym utrzymującym kury. Może nóż widelec gdzieś będzie firma i uda się zadymić te pomieszczenia jeszcze. Fajnie byłoby naprawdę załatwić wszystkie, wszystkie te patogeny, bo tak jak mówię, przyjeżdża inny kolczyk. No i różnie, różnie to bywa.
No a problemy nie są potrzebne, nie są wskazane, tym bardziej przy takich cenach, jakie mamy teraz. Oczywiście warchlak drogi, dodatki paszowe tanie, drogie, co ja mówię. Warchlak tak samo, kosmiczne, kosmiczne ceny, raz jeszcze powtórzę. Tucznik jedzie w dół, a zboże oczywiście też w dół. No, zapchani jesteśmy faktycznie tym ukraińskim zbożem. Dla mnie, dla hodowcy, akurat ja jestem w takiej sytuacji, że po prostu po żniwach nie zmieściłem się ze wszystkim zbożem. Sprzedałem jakąś tam część. No a teraz z racji tego, że zwiększyłem dość mocno hodowlę, będę zmuszony dokupić, czyli na tym, powiedzmy, rozrachunku jakoś tam nie stracę. Także no ja niestety, albo bardziej stety, nie muszę płakać, natomiast no wielu rolników niestety jest w takiej sytuacji, że gdzieś tam mm, słuchało pewnych osobników, no i wyszli na tym, jak wyszli. Niestety to nasze społeczeństwo rolnicze jest bardzo podzielone. Jedni się cieszą, drudzy się śmieją z tych, który, którzy z kolei płaczą. Ja tego nie robię. Niestety tak jest. Wielu rzeczy nie zmienimy. Też nawet powiem wam, że nie chcę w to wchodzić, bo nie ma to żadnego sensu. Ok, biorę się do pracy, bo już jest dwudziesta pierwsza godzina, a chcę to dzisiaj zrobić, dlatego do tej godziny pracuję, żeby, żeby po prostu to jeszcze zdążyło wyschnąć, bo jeżeli nie wyschnie, to też na pewno mój patent się nie sprawdzi. Yy, Ok, to będzie chyba wszystko z mojego vlogu. Pozdrawiam Was, trzymajcie się wszyscy. Postaram się nagrać jeszcze w momencie, kiedy przyjadą warchlaki, pokazać Wam, jak to wygląda. Póki co zapraszam do subskrypcji kanału, który gdzieś tam jakimiś tam małymi kroczkami się rozwija, może nie jakoś mocno, intensywnie, ale maluteńkimi zwiększam tą swoją grupę widzów, z czego się bardzo cieszę, że ktoś mnie ogląda, czeka na filmy, bo kilka osób już mi pisało, że głównie wszyscy czekacie teraz na prezentację mm, opryskiwacza, no ale na razie nie ma weny, są pewne e, obowiązki. Też mam remont w domu. E, no naprawdę dużo się dzieje. To, że nie nagrywam, to nie znaczy, że się nic nie dzieje, bo naprawdę powiem Wam, że się bardzo, bardzo dużo w ostatnim czasie dzieje, mimo, mimo zimy. No ale odbiegłem od tematu. Chciałem powiedzieć, zachęcić tak naprawdę osoby, które dotrą do tego momentu, do subskrypcji mojego kanału, żeby gdzieś tam do tego pierwszego tysiąca subskrybentów dotrzeć, bo już mi naprawdę niewiele brakuje, także ten pierwszy taki, uważam, dość istotny próg chciałbym przekroczyć i to też da mi wielką radość. Już powtarzałem to kilkakrotnie. No oczywiście, jeżeli ktoś ogląda te filmy, to też jest jakaś tam większa chęć do nagrywania, pokazywania Wam, co się dzieje, a uwierzcie mi, no naprawdę się sporo dzieje. Gdybym faktycznie codziennie nagrywał jakiś film, no to byłoby co pokazywać. To będzie wszystko. Trzymajcie się, drodzy widzowie. Pozdrawiam Was. Cześć.